Onigiraito kociakowe! Hej słodziaki, a dzisiaj zagramy sobie, w sumie to stworzymy. O, onigiri! Prowadzimy dzisiaj restaurację sushi, czyli chyba to się mówi suszarnia. Stworzymy swoją własną i nasze onigiri kociakowe również się tam pojawi. A nasze onigiri kociakowe możecie znaleźć na sklepie mufinki.pl autopromotion.
Czy ty to widzisz, co to się dzieje? On ma, słuchaj, on za sobą miał onigiri chodzące.
Paczki takie jak w Japan, jak w Japan.
O matko, tu można onigiri trafić.
Ej, ale słodkie.
O nie, trzeba mieć punkty sushi, żeby to wyrolować. Wygraj słodkie zwierzaka domowego. Nie, no nie mamy punktów sushi.
Takoyaki, tuńczyk, łosoś. Ej, fajnie jest ta gra zrobiona.
Super jest ta gra. Ej, zobacz, o matko. Czy to jest... O, to jest nigiri, które sobie siedzi tu z oczkami. Zobacz.
Gdzie? Kitek, proszę, ja już chcę do Japonii. Zobacz na te automaty. To się nazywa gacha chyba.
Nie wiem, ale to jest sztos. Twórz unikalne sushi. Dobra, czyli poczekaj, czyli my tu możemy tworzyć? Nie, jak ja mam tu wejść? O, a, dobra, to nie, to jest przebranie.
Siedź, usiądź. Poczekaj, usiądę. <gasps> Jak w Kura Sushi. Pamiętacie? Na jednym z odcinków, gdzie robiliśmy zawody, kto więcej zje, właśnie byliśmy w Kura Sushi. I tam wyglądało to dosłownie jak tu.
Ale to o co tu chodzi? My tu mamy jeść?
O, mi się to gromadzi. O, patrz, mam pałeczki.
Ale gdzie ty masz pałeczki? Pod F coś jest, pałeczki. Akcesoria, nie mam żadnego. Onigiraj to.
Patrz, bierzesz pałeczki i jem! <gasps> Kitek!
Ale jak ty zaczęłaś jeść?
Jaki sztos! To jest bardziej skomplikowane niż myślałam.
Ej, ja nie ogarniam, o co biega. Ej, no pomóżcie mi, widzowie.
Później ten talerz połóż na stole, a później pałeczki.
O, Ema, dobra. O, ależ to siwo.
Kładziesz na stole i jesz. Ej, to są normalnie talerze jak w Kura Sushi.
Ej, punkty sushi się zdobywa za jedzenie? Ja tak w realu chcę, ej, normalnie.
No, wygrałeś ten challenge wtedy.
Trójeczka, teraz będę jadł, o, jakieś tu z jajkiem to jest chyba, albo z coś surowym. Ej, ta gra jest...
A nie z omletem tamago?
A możliwe, możliwe. Co mamy tutaj pod czwóreczką? Chyba to samo wziąłem. Muszę wszystko zjeść.
Awokado. Ej, czemu ja tego nie mogę? Punkty. Nie mogę tego ściągnąć. <gasps> Patrz, tajaki, te rybki tajaki.
To jest chyba z krewetką! Ej, dobra, to jest fajne. Widzowie, pamiętajcie, że jedzenie sushi jest bardzo, nie wiem.
Dlatego ja nie mogłam tego wziąć, bo ja trzymałam pałeczki. Japoński cheesecake.
Mufika, czy ty to widzisz? Widzisz to?
Sosem sojowym wzięłam, fu!
Używasz teraz butelki sosu sojowego.
No właśnie nie wiem czemu.
Dobra, a czy ja mam onigiraj to? Mniam, dobra, słuchaj, wszystko zjadłem.
Zjem to do końca i lecę już na dalszy ciąg.
Dobra, słuchajcie, czy ja mogę coś tutaj innego robić oprócz jedzonka? Tu jest wygraj nagrody, kolorowe pałeczki.
Idę na górę, zobaczę. <gasps> Tu są nawet te automaty.
O, ja cię kręcę. Ej, ale to jest sztos, kto to zrobił w ogóle? Wymaga 100 sushi do gry. Dobra, idziemy na górę, co tu jest? Tu jest kolejna?
Tak, ale ja nie wiem, gdzie mogę zrobić sushi. Przecież ja mam prowadzić tą.
Patrz, i tu się ktoś obsługuje normalnie przy stole.
Jak sobie siedzi słodko przy niej.
Tutaj, zobacz, zobacz, ja coś dostanę do jedzenia? O, onigiri dostałem.
A tu masz tablet. Fajnie. Ja jeszcze pójdę na górę. Kawaii.
Płyta czysta, nie brudne talerze. O co tu chodzi?
To jest inne sushajto! Ja tu siadam!
Nie mogę tam wejść.
Ale wiecie co? Gdyby normalnie w rzeczywistości dało się... Ej, co jest? Game Pass. Tęczowe rolki. Czy to są rolki tylko... Widzowie, czy to są rolki tylko dla VIP-ów?
Są takie, a wiesz, że na górę nie mogę wejść?
Czemu? To jest chyba dla VIP-ów tylko. Tutaj nie działa. O ja cię... Dobra, ja schodzę. O, toaleta jest nawet! I czy tu będzie taki kibelek jak w Japonii?
Washlet? Zobacz, czy będzie washlet.
Da się usiąść na kiblu normalnie.
Ej, no, ja chcę robić sushajto.
O ja cię... Dobra, ale właśnie o co chodzi? Jak tu się kreuje sushi? Bo to jest ciekawe. O, zobacz, oni tam z tyłu robią. Jak tam wejść?
Patrz, jak kliknęłam to, to mi nagle chce kupić... Co?
Ja nie ogarniam. Nie, nie, nie. Ej, ja bym chciał tutaj... O, tutaj się dosiądę się do kogoś.
O, ktoś mnie poznał! Nikola mnie poznała! Napiszę hejka.
Mufika!
Super. Poczekaj, bo ja poznałam właśnie naszą Wickę.
Co?
Gdybyś słuchał, to byś wiedział.
Wicka nasza gdzie?
Ej, no ja też chcę z wami robić to sushajto. Czy tylko ja prowadzę to sushi?
Mufinka, Mufinka, chodź.
To jest nasza Wicka. To jest nasza Wicka.
Tak, ale tutaj możemy razem usiąść. Zobacz, możemy razem i możemy sobie normalnie razem dawać je sushi. Bierzesz sushi i to? <laughs> Siemanko.
Zapraszamy, Nikola.
Teraz tak, łosoś i patrz, ja ci postawię łososia normalnie.
A ja ci tamago, omlet.
Dobra, i tutaj postawimy. Dawaj, stawiamy jak najwięcej na stole, musi być giga.
A no tak, bo ty zawsze chciałeś dużo tam jeść.
Dawać więcej talerzy! O, myk. Co jest? Czemu wszyscy do naszego stołu się dosiadli?
Bo jesteśmy fajni.
Proszę mi nie zjadać.
Masz tu sos sojowy. Gdzie był sos sojowy i wasabi?
Używasz teraz sosu sojowego. O, ty normalnie sobie oblałem sos sojowy. Naciskasz na sos sojowy i on wtedy sobie normalnie kropi jak jesz. Ej, dobra, dobra, to ja tutaj muszę chyba znowu się wziąć za rozkładanie. Wow, ej.
Premium.
Tak, też tak właśnie nacisnąłem i mówię menu premium, mówię, Mufinka, proszę bardzo. O, uwielbiam to jedzonko. Słuchajcie, musimy wbić 150.
To są te sojowe kieszonki. Ja zawsze to nazywam kieszonki.
To jest nie fair, bo ja kładę to na stole i wszyscy mi jedzą i ja nie dostaję punktów, bo mi zjadają wszystkie jedzonko.
No i dobrze. Matko, dango, dango! O nie, on jest premium.
O nie.
Nie, nie. To jest ta taka kluska z truskawką. Nie jadłam tego w Japonii, ale Lerka chciała nas na to zabrać. Musimy nadrobić.
Ej, to jest naprawdę... Czy to są ludzie, którzy zjedli najwięcej? O matko, widzisz? Ktoś tu zjadł ile ma punktów?
Ej, ja mam tutaj pierożki. Patrz.
O, ależ to... Ej, no dawaj mi pierożka! O tak!
Czyli prowadzenie tej restauracji polega na tym, że tylko jemy w sumie.
Nie, nie ogarniam. A może da się swoją założyć? Poczekaj, wyjdźmy stąd. Prywatna jadalnia.
O, wreszcie mam widelczyk. Widelczyk! Nie będę musiała iść pałeczkami cheesecake'a. O, Nikola się bardziej bliżej mnie przysiadła.
Co ty powiedziałeś tu?
Widelczyk. Widelczyk! Nie muszę iść pałeczkami.
Nie muszę jeść pałeczkami.
Widzisz, ja mam kumpelę.
<laughs> Tymczasowy przedmiot z jednorazowym zakupem. To nie, nie, nie chcę. Ej, tu się da kupić...
Zaraz zagram na automacie, bo mi starczy. <gasps> Dango! O nie, też jest premium. To takie dango, wiesz, z tym sosem, co mi nie smakowało, ale chcę jeszcze raz przetestować w innym miejscu.
Mufinka, ta gra to jest symulator, można powiedzieć, Japonii. Ty możesz tutaj wyjść stamtąd, iść normalnie do sklepu i za to, o, tu możesz za robuxy dokupić sobie sushi.
Żartujesz?
Sushi to jest waluta. Parasolkę można kupić! 500 sushi kosztuje.
Matcha Warabi mochi! Słuchaj, jem warabi mochi! One są pyszne!
Za 500 zjedzonych sushi można wynająć sobie normalnie mieszkanie tutaj. Gdyby to było tak naprawdę. Tak, normalnie wychodzisz tutaj na miasto. Zobacz, gdzie ty jesteś. Czy ty jesz sushi cały czas?
Nie, ja jem teraz warabi mochi i one są pyszne.
Czy ty widzisz to onigiri chodzące tutaj?
Czekaj, idę już stąd. A mogę zagrać? Czy mi nie starczy? <gasps> Gram, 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 gram. O
Okej, Mufika, co złapiesz?
Gdzie jest ten łapiecz? A tu jest łapacz.
No tutaj jest, dawaj, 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 dawaj. Co to jest? O matko, zaproszenie do prywatnej.
Czekaj, ja muszę się wysilić tutaj teraz. Nie mogę zmarnować tej szansy. 100! No już stanęłam przy tym.
Mufika, złapiesz? A, bo ty jesteś miśkiem, tak? To łap miśka, dawaj.
Ej, czym mam zjechać? A, tym się zjeżdża. Proszę, proszę, błagam cię. Proszę. Łukasz, kto to jest? Kto to był? O nie, upadł. No nie. Ej, wszystkie w ogóle filmiki właśnie z automatów i z Japonii macie tutaj w tej liście w proponowanej. Ej, mi jest smutno, ja chcę tam wrócić.
Mufika, słuchaj, siadłem obok gościa i zjadam mu jedzenie. Normalnie siedzę tutaj, <laughs> siadłem obok. Wsiądź, ej, siądź z boku.
A ty mu zjadasz, a on wygląda jak ty.
Co? Wcale, że nie. Trzeba mu zjadać jedzenie, zjedz mu całe jedzonko.
No ja potrzebuję teraz na gachę.
150 kosztuje to, żeby trafić to onigiri. O, tobie też zjem. O, mięsko, pyszne mięsko. Jeszcze pięć, jeszcze pięć, szybko. Dobra, dobra, ej, Mufika, idziemy na koło fortuny, może trafię, uda mi się trafić tego. O, matko, koteł szczęścia macha mi rączką.
<laughs> Nie masz kotełka jeszcze. Wiesz, że jest nawet świątynia koteła szczęścia i możesz tam zostawić swojego.
Chodź, chodź, Mufika, ze mną na miasto.
Czekaj, kończę punkty, bo potrzebuję 100, żeby mieć do gachy.
Dobra, to ja idę wyrolować onigiri sushaito.
Koło fortuny, uwaga, 3, 2, 1, kręcimy!
Ja myślałem, że 150, 350 kosztuje.
Gacha?
Nie, onigiri to żeby za tobą chodziło. O nie, ja już się nabrałem, widzowie.
Ej, czemu nie mogę zakręcić? Tu jest koło fortuny?
Tu można kimono sobie nawet kupić.
Kolorowe pałeczki, ale ja nie chcę kolorowych, chociażbym jadła różowymi pałeczkami. Ale nie, zobaczmy, jakie są inne. Tutaj jest zwierzaki pałeczki. <gasps> Zwierzaki pałeczki!
O, ja cię kręcę. Ej, ja chcę w tą grę pograć więcej. Naprawdę, ej, tu można kupić sobie kimono, tu jest masę rzeczy, można sobie piknik zrobić.
Okej, widzowie, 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 trzymamy kciuki. Ja chcę zdobyć które pałeczki? Piesek, kotek, króliczek, króliczek, ten różowy króliczek. Nie, jednorożec. On jest jednorożca, chcę zdobyć, błagam.
<laughs> Jednorożca chcę zdobyć. Dobra, trzeba...
Czekaj, jak to się kręci?
200, ty masz, skąd ty masz 250?
To jest za 250, naprawdę?
No tak, no właśnie.
O nie, te może są tańsze. Jeszcze droższy.
Czy ona ma sushi premium? Nie, myślałem, że ma sushi premium. <laughs> Kitek to ty. Hejka.
Błagam cię, małpko.
<laughs> Tu się ramen da zamówić.
No, w każdej raczej takiej suszarni się dało, więc wiesz.
Ale tu normalnie wyjadasz kluski z ramenu. Nie jesz zupy, tylko wyjadasz kluski z ramenu.
Chodź, udowodnij, że dasz radę. Bądź u mnie, bądź moja, bądź moja. I tak wygrałam! Wygrałam! Ależ to zdziełam!
Co trafiłaś?
Małpę, narzędzia, pluszowy monki. I teraz co ja mogę z nim zrobić? Po prostu go jeść.
Ja nie ogarniam, o co tu chodzi, bo ona zbiera talerze. No i siedzę tutaj, przepraszam. Pozwól, że zabiorę te talerze.
Patrz, patrz, mam monki!
Wygrałam ją, no!
O, ja cię kręcę, dobra, chodź do mnie, ja muszę wbić 350, żeby onigiraj to wziąć. Pałeczki i zajadamy. Zajadamy, zajadamy. Ja nie wiem, ale ona miała... Widzisz, to nie je? Zobacz, za tobą jest, zobacz! Tam siedzi sobie na tym.
O, jaki słodki.
No właśnie, ja chcę trafić, jest 8% szans na nie tylko.
Uuu, ale mi dali, popatrz.
Ja też chcę. Skąd ty masz takie pyszne jedzonko? To jest nie fair.
Nie wolno jeść z talerza tego gracza. To nie jest moje. Z talerza tego gracza. Nie mogę zjeść z jego talerza. On sobie postawił przede mną i nie mogę zjeść.
Weź, spróbujmy mu zjeść. Czemu się nie da zjeść mu? O nie, dobra, dobra, widzowie, zmieniamy stolik, to było niemiłe. Idziemy znaleźć nowy, wygraj nagrodę. Ja sobie tu siądę. Korzyści. Twój unikalne sushi, bomba, miękka porcja z edytorem. Umieść sushi boba i miękką porcję na przenośnikach. Specjalny strój szefa kuchni. Zostań szefem kuchni. Ale jak mam zostać?
No chyba musisz zapłacić.
Strój szefa kuchni, strój kelnera, strój szefa kuchni. Czy jak kupię strój szefa kuchni, to będę tam mógł wejść? Powika!
Dango nie mogę, tego też nie mogę, ale warto było spróbować. Zupa miso. Jak mogę ją zjeść? Pałeczkami? A mogę ją wypić? Ej, fajne, bardzo mi się ta gra podoba. Szczerze, to jest jedna z najlepszych gier w Robloxie, w jaką grałam.
Czekaj, czekaj, czekaj. Stwórz Boba. I co teraz? Stworzyłem Boba. Halo? Halo, dzień dobry. Czy ja zrobiłem... Ja mam własnego Boba! Boba Szejka! Umieść na stole, gdy siedzisz. Gdy siedzisz, co? A nie mogę tu umieścić na stole, żeby to jechało do kogoś? Mufinka, nie chcesz mojego Boba?
O. Ej, przynieśli mi pierożki darmowe!
Będzie jechać tu mój napój normalnie.
Naprawdę?
Tak! Zrób, stwórz sushi. Rodzaj żywności. Zrobimy tak. Rolkę, wytwórny sos, majo, na wierzchu łosoś, wypełnienie, tempura z krewetkami.
Ryż dostałam! Ryż!
Stwórz sushi. I teraz tak, sushi rolka, E. Dobra, ej, słuchaj, jedzie moje sushi z moją twarzą normalnie.
Jak to?
No zobacz, no bo ja kupiłem tutaj za 300 robuxów, że jestem szefem kuchni.
Pokaż, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Słuchaj, zaraz będzie jechać 10, jest tutaj, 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 tutaj puszczałem, zobacz. Zaraz będzie jechać moje. Zobacz, jest!
<gasps> Faktycznie! Ej, gratulacje! Ej, ja nie mam kitek, czemu mi jeszcze Robuxów nie doładowałeś?
Dobra, słuchaj, w następnym odcinku robimy własne sushi, co ty na to?
Dobra.
Zostajemy tutaj szefami kuchni i normalnie robimy własne sushi to. Ej, to jest sztosowe.
Buziaki, pa!
Pa!